Pozdrawiam serdecznie tutaj moich dwóch wspierających kozaków malinowych, Kacperek i Tomcio Paluszek. Pozdro sześćset! Jak chcesz się pojawić na początku filmu, to musisz też sponsorować kanał. Polecam serdecznie, zajebiście jest sponsorować kurwa Tonego. A teraz losuję dla was trzynaście złotych. Niestety aktywność upada na kanale, smutno, żal i T P, ale pamiętajcie, ja daję dychę i za każdą łapkę w górę dziesięć groszy dorzucam i komentarzyk to jest dziesięć groszy, także wszystko zależy od was, ile wygracie w kolejnym odcinku. A dzisiaj Przemko wygrywa sobie elegancko trzynaście złotych. Pozdrawiam, zapraszam na potężny film.
Druga liga wreszcie R K S, R K S, Robotniczy Klub Sportowy, Motor z Lublina, trójkolor.
Siemano widzowie, siema, siema, witam serdecznie, Tony z tej strony. Co tam kurde, byki u was? E, mam dla was konkursy tutaj różne, fajne. No nie zakończyły się jeszcze, potrzebujemy więcej osób, człowieku. Te konkursy są jakieś długie, się trafiły w tym momencie. Oczywiście losowo tutaj wybiera stronka, kiedy wylosuje skina, nawet może, e, może być tak, że jedna osoba wpłaci i wygrywa z kodem xtony, no ale na razie się nie zakończyły. Mamy pięć konkursów na łączną wartość trzysta sześćdziesiąt złotych, także grubo trzysta sześćdziesiąt złotych, tak potężne. E, no i widzowie, dawajcie znać, co tu będzie się kurde działo. Mamy sto dwadzieścia złotych w dzisiejszym filmie, punkty siedemset trzydzieści trzy, spróbujemy z tego zrobić jakieś kosito. E, fajnie było przetestować skrzynkę Athena za dyszkę, jeszcze jej nie testowaliśmy, więc w sumie spoko. Mamy Sweet tutaj jeszcze gościu, później Extrema i w ogóle różne tutaj, jak wiecie, e, fajne skrzyneczki. Ja testuję te tańsze skrzynki, bo nie widzę sensu e, testowania tych droższych, bo to jest mały procent ludzi, który otwiera drogie skrzynki, a ra-, re-, raczej większość otwiera te e, no nie, nie, no, tańsze, tańsze skrzyneczki, także widzowie, kurwa, lecimy z tematem. sto dwadzieścia złotych, czyli dwanaście szans na trafienie tej pięknej kosy Tiger Tooth, gościu malinowy, albo Handwrap Slaughter, albo Brightwater, what tego, kurwa, co go do... Ej, ten mi się podoba skinek, jest zajebisty, Vaporawe, Vaporawe normalnie. E, odzyskałem papierosa na szczęście, kurde, olejek mi się kończy, ciekawe, czy mi wystarczy na odcinka olejka. Mm, odzyskałem papierosa, kupiłem e, mojej, kurde, tego samego fajka, Draga S dwa. E, nie wiem, czy palicie e-papierosy. E, możecie dać znać. Drag S dwa normalnie, mój się trzyma jeszcze, tam już w tamtym u mojej się spierdzieliła bateria, rozebrałem go, no bo ja majster, wiecie o co chodzi. Ale nie mogę dopasować takiej bateryjki, nie da się kupić takiego same, takiej samej baterii, takiego samego ogniwa, więc jest lipa. Ale co ja wam tu będę pierdzielił? No dobra, otwórzmy sobie pierwszą skrzynkę, e, zobaczymy jak to kurde wyjdzie, więc otwieramy. Zadyszkę wjeżdża Athena, Athena wjeżdża zadyszkę i trafiamy coś słabego, bardzo słabego, za dziewięćdziesiąt dwa grosze, więc tak trochę średnio. Bardzo mnie denerwuje, że takie tanie są skinki, powinny być za te pięć złotych chociaż te skinki, żeby tak kurwa nie bolało, nie? Także casehug, weźcie coś tutaj kurwa ogarnijcie, bo to jest trochę dramat, że skinek jest kurwa za pięćdziesiąt groszy, nie? W skrzynce za dychę. To tak nie powinno być, bo to boli w oczy i nie chce się otwierać później dalej, kurwa, nie?
E, bo to w ogóle nie zachęca, jak taki skinek wyleci. Dobra, otwieramy ponownie, panowie, jedziemy kurwa z tematem. Od tego kurwa co go do... O ty chuj! Już złoty, tak było pięknie, ale się zepsuło. Dobra, do trzech razy sztuka, myślę, skrzyneczkę można sobie pocisnąć tutaj jak najbardziej na rejonie, także let's go to the fucking moon. Let's go to the fucking moon. No i teraz odrobiliśmy prawie nasze straty. dziewiętnaście złotych wygraliśmy, jest gitara, mamy sto dwanaście, czyli jesteśmy osiem na minus, więc wjeżdżamy na case battle'a. Musimy tutaj jakieś case battle'ki porobić z tych bite-, z tych skrzyneczek, zobaczymy, jak to wyjdzie. Athena. Możemy sobie dać na początek jedną skrzynkę na trzy osoby, Underdoga, Tao. Tworzę sobie takiego pięknego battla. Atena normalnie, najpierw wszystkim w tej skrzynce. Atena! Tiger Tooth. Skeleton Knife. Grać z losowym botem, dodajemy sobie kurwa pokera i gramy z losowym botem, dodajemy sobie nitro, gościu. I patrzymy, co się kurwa będzie działo. Co my mamy w ogóle tutaj za case'a? Underdoga mamy, ty, my to kurwa wygramy, panowie, zajebiście w chuj. Patrz to, gościu, no takie rzeczy. czterdzieści osiem złotych dla Tony'ego z skrzyneczki, z biteweczki, więc zajebiście, jesteśmy na plus już, kurde, trzy dyszki. Więc piękności, piękności. Stworzymy sobie bitwę, teraz zrobimy sobie klasyczną. I Picobello Magnifique, możemy się tak bawić, gościu majnowy. Tao. Normalnie, lecimy, kurde, z tematem. Widzę, że wjechał, kurde, ziomek do bitewki. Dyszka wjeżdża na rejon i teraz, żeby Tony wygrał, kurde. dwa dziewięćdziesiąt dwa. Tony wygrywa siedem pięćdziesiąt sześć, ale niestety nie mamy zarobku. Dobra, możemy sobie rzucić dwie skrzyneczki, Underdoga sobie pykniemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dwie skrzyneczki na rejon, tutaj wjeżdża ziomek do nas. Gramy z losowym botem i jedziemy z tematem. Let's go to the moon. Let's go to the fucking moon. Dobra, jesteśmy na prowadzeniu, jest kurde go-, dobrze. Jest kurde dobrze, elegancko jest. Tony wygrywa dwadzieścia sześć złotych, mamy zarobek sześć złotych. Elegancio, czyli mamy sto pięćdziesiąt cztery. Fajnie, fajnie to wygląda, nie powiem, że nie. Jest naprawdę git. Dobra, może, y, sobie zróbmy pięć skrzynek i jak nam to nie siądzie, to sobie zrobimy, kurde, dziesięć skrzynek na koniec i zobaczymy po prostu, żeby te odcinki były, kurde, wiecie, z pompą. Z pompą. Z pompą, kurde, odcineczki. Ty, Leon wjechał co na rejon. Mamy ludzi w końcu w bitwie, zajebiście. Rzadko spotykana, kurde, na C S G O. Nie chcą ze mną ludzie grać, ja nie wiem. W szoku byłem, jak żem to widział. No tutaj, kurde, Seven Daysik wygrywa cały czas, ale może jeszcze się odku-, Oj, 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 zabolało nas bardzo, panowie. To nas zaboli bardzo, czuję, że coś trafi grubego. No i kurde, pięć dych prawie wjechał na rejon. To będzie tragedia ta bitwa. Niestety, ale będzie chciał grać w następnej bitwie z nami, więc zajebiście, kurde. Chociaż tyle. Jeszcze mu takiego akacza tutaj dorzuciliśmy. No nie, no piękna wygrana, panowie. No to mamy setkę, więc wjeżdżamy na setunię. Setunia wjeżdża na rejon. Na underdogu nam lepiej idzie, więc musimy underdoga sobie tutaj pyknąć. sto pięć złotych, lecimy. Create, gościu, wjeżdżaj tutaj na rejon do nas, do bitwy, mordzia. Wjeżdżaj tutaj za stówkę do nas na rejon, zajebiste skrzynki są. Tago.
Dawaj, ja tutaj czekam na ciebie, mistrzu, mistrzu, pokaż mi tutaj swojego naganiacza. Bot Batman wjechał na rejon, od tego, kurwa, co go... Ale dymy, ale dymy, takie rzeczy tylko w Polsce. Let's go to the fucking moon. No i widzowie, subujcie kanał, bo coś stoimy, stoimy, stoimy na razie, kurwa, ja nie wiem, co się dzieje. Stoimy z kanałem, ja tutaj filmy produkuję dla was zajebiste, bo nie powiem, że chujowe, bo jest kurwa git. A wy nie chcecie subować. Co jest kurwa grane? Ty. Od tego, co kurwa gada. Dobra, dawaj kurde bota, bota losowego, nie będziemy się tutaj kurde pierdaczyć w tańcu. Albo wygramy, albo przegramy. Na razie zaczynamy średnio. Fajnie jakby tutaj... Oj, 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 zabolało! Oj, zabolało, to takie rzeczy. No nie, no panowie, no Batman, weź się ogarnij, gościu majnowy. Batman, chamie ty. Trafiaj coś Batman, kurde, grubego, bo cię rozdupia, nie? No nie, jest źle, jest źle, ale jeszcze miejmy, kurde, tutaj nadzieja. Nadzieja umiera ostatnia, jak to mówią. dwadzieścia siedem złotych, trzydzieści dziewięć złotych. No musi trafić Batman coś dobrego, a nie Tony. No nie, no panowie, no tak to nie wygląda najlepiej w tym momencie. Dajcie im jakieś, kurwa, tego. Dajcie im jakieś, kurde... O to, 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 to. O to, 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 to. O to właśnie chodziło, mordzia, ty. I trafia trzydzieści złotych. Ale nadal mamy, kurde, więcej. No nie, no takie rzeczy. Takie rzeczy tylko w Polsce. Co to się odpierdala teraz? No nie, no panowie, no kurwa, jeszcze ten wygrał, siuśmok. Ja dupiary. No nie, no panowie, dwieście sześćdziesiąt trzy złote mogło być nasze, ale niestety nie jest nasze, także kurwa takie rzeczy. Więc pamiętajcie, z kodem xtony wjeżdżajcie tutaj na rejon, bo konkursy czekają dla was. Konkursy czekają dla was, tak potężne konkursy, trzysta sześćdziesiąt złotych do wygrania. Macie tutaj ósemeczki, tu jest grubszy konkurs, to za dwie dyszki, a same ósemeczki, także wystarczy dyszkę sobie wpłacić i już jesteście w konkursie. Pozdro sześćset i zapraszam na kolejne filmy!